Kombinezon ochronny. Obok maseczek i respiratorów to obecnie najpotrzebniejszy sprzęt dla służb medycznych walczących z epidemią koronawirusa. dwanaście tysięcy czterysta sztuk tego typu kombinezonów zakupiła dla pracowników służb medycznych Jastrzębska Spółka Węglowa. To kolejne wsparcie, jakiego J S W udziela tym, którzy są na pierwszej linii walki z koronawirusem. Na zakup kombinezonów Zarząd Jastrzębskiej Spółki Węglowej za zgodą Rady Nadzorczej przeznaczył pół miliona złotych. Kombinezony chroniące użytkowników przed czynnikami biologicznymi na niemal trzydziestu paletach przewieziono do magazynów Śląskiego Urzędu Wojewódzkiego w Tychach. Służby wojewody zdecydowały, iż sprzęt podarowany przez J S W trafi przede wszystkim do szpitali zakaźnych, jakie w związku z epidemią utworzone zostały w województwie śląskim. Nie po raz pierwszy Jastrzębska Spółka Węglowa udziela pomocy w walce z epidemią i jej skutkami. Wcześniej za pośrednictwem Fundacji J S W spółka wsparła kwotą dwóch milionów złotych konta kilku szpitali w naszym regionie.